Witam ponownie. Na stole Akai model cs-m01. Magnetofonik przyszedł do mnie jako w ogóle nie, znaczy w ogóle nie działający. Nie było nic słychać. <clears throat> Zero wskazań tutaj wskaźnika. Okazało się, teraz magnetofonik działa oczywiście. Wszystko fajnie, ładnie. Mechanika działała oczywiście. No, był problem. Nie było w ogóle napięcia zasilania na całą płytę główną. Okazało się, uszkodzeniu uległ oporniczek. No, ciężko by to było trochę znaleźć. No, okazało się, że był podlutowany z drugiej strony płytki. Jeszcze ściągałem panel przedni, bo tutaj brakowało szybki od podświetlenia kasety. Myślałem, że gdzieś jest w środku. Niestety okazało się, że jej nie ma. Magnetofon sprawdzony. Kondensatory w takim średnim stanie są, ale jeszcze działa. Ogółem to Akai. Panel przedni plastikowy. No nie za bardzo znajomy chciał, abym całkowicie regenerował. Ma po prostu działać. No i działa. Taka naprawa, ale równomiernie kanały działają. Przełącznik funkcji, jedynie co to jeszcze tam zrobiłem. Jeszcze taki mam mikroprzełącznik, też nie nagrywał, już nagrywa. No taka robótka, która nie była aż tak bardzo skomplikowana jak w niektórych magnetofonach. No, przydałoby się wymienić, no ale jak ma tylko od czasu do czasu sobie grać, to nawet szkoda pieniędzy ładować w coś, co będzie raz na jakiś czas użytkowane. To byłoby na tyle. Na razie.